Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, nazywana Bożym Ciałem, jest jedną z najważniejszych w całym roku liturgicznym. Dziś jesteśmy w parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Zamościu, żeby opowiedzieć Wam o tym święcie, jego historii, tradycjach oraz obyczajach. Kto lepiej nam opowie o święcie Bożego Ciała, jak nie ksiądz? Dziś naszym przewodnikiem jest ksiądz Sławomir Korona, wikariusz tutejszej parafii, społecznik, nauczyciel, duszpasterz Amazonek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w parafii świętego Michała Archanioła, kościół, który został wybudowany na początku XX wieku jako kościół garnizonowy dla armii carskiej, a zatem był to kościół prawosławny. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku został przemianowany na kościół katolicki i do lat 50., końca lat 50. ubiegłego wieku służył jako kościół garnizonowy. Od 1979 roku jest to parafia świętego Michała Archanioła, która towarzyszy parafianom zamieszkującym na tym terenie aż do chwili obecnej. Kiedy mówimy o Bożym Ciele, o uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, trzeba nam się cofnąć do wieku XII, kiedy to jednej z zakonnic augustiańskich objawił się Jezus Chrystus i pragnął, aby czczono Jego ciało i krew w czwartek po uroczystości Trójcy Przenajświętszej. Wiązało się to z wydarzeniem, które miało miejsce w Wieczerniku, kiedy Chrystus zgromadził swoich uczniów tuż przed swoją męką, śmiercią, aby pozostać z nimi pod postacią chleba i wina. Trzeba było czekać na dogmat, który mówi o tym wydarzeniu aż do XIII wieku, kiedy Sobór wypowiada się o obecności Chrystusa, rzeczywistej obecności Chrystusa pod postaciami chleba i wina, zaczyna się cześć wobec Najświętszego Sakramentu. Jeden z ojców zakonnych, który wybierał się w pielgrzymkę do Rzymu, w Bolzano dzisiejszym na północy Włoch, odprawiając mszę świętą, zauważył, że hostia krwawi. Zemdlał na ten widok. Kiedy parafianie obecni na mszy świętej zobaczyli, co się wydarzyło, podeszli bliżej, zauważyli, że nie tylko korporał, na którym spoczywała hostia, jest zakrwawiony, ale widać także obraz Chrystusa. Ten korporał, ów kapłan, zawiózł do papieża, który rezydował w Orvieto, i po dziś dzień możemy ten korporał i Chrystusa, który jest w swoim ciele i w swojej krwi w Najświętszym Sakramencie, podziwiać w katedrze w Orvieto. Oddajemy w tej uroczystości cześć Chrystusowi, który jest pośród nas obecny w ciele i krwi. W tym małym kawałku chleba jest obecny Chrystus. Ten, który przychodzi, staje się dzieckiem, aby nas zbawić i aby swoim życiem pokazać, jak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I mamy okazję do tego, aby Chrystusowi za to podziękować, że jest pośród nas w tym małym, zwykłym, niepozornym znaku, a który ofiaruje nam tak bardzo wiele.
Symbolem Bożego Ciała jest chleb, który w naszej polskiej tradycji zawsze odgrywał szczególną rolę. Gospodynie błogosławiły znakiem krzyża świeżo wypiekane bochenki. Niedopuszczalnym było spożywanie chleba w nakryciu głowy lub sięganie po niego brudną dłonią. A okruchy nigdy nie wyrzucano, tylko zbierano specjalną szufelką i szczoteczką i je palono. Boże Ciało to święto całej parafii. Ludzie bardzo aktywnie uczestniczą w przygotowaniach. Ozdabiają ołtarze, dziewczynki sypią kwiaty, a na trasie procesji ludzie umieszczają w oknach podobizny świętych oraz święte obrazy.
Pierwsze procesje Bożego Ciała odbywały się w kolonii. Były to procesje przede wszystkim w intencjach przebłagalnych, o dobre zbiory, o błogosławieństwo, o to, aby nic złego nie dotykało tych, którzy zanoszą swoje modlitwy do Boga. Dzisiaj mamy procesję do czterech ołtarzy. Zanoszone są tam liczne intencje, a przede wszystkim przy każdej stacji, przy każdym ołtarzu śpiewana jest jedna z części suplikacji i w ten sposób jest to zarówno uroczystość dziękczynna, uwielbienia Pana Boga, za to, że, jak to śpiewamy w jednej z pieśni, zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi, ale także jest to moment do tego, aby poprosić, aby On pobłogosławił tym wszystkim, którzy razem z Nim żyją w jednej wspólnocie ludzi wierzących.
W dawnej Polsce celebracja Bożego Ciała wyglądała troszkę inaczej. Przy ołtarzach odgrywano sceny, w których występowały postaci biblijne, deklamowano wiersze oraz śpiewano pieśni. W procesjach brali udział wszyscy. Cechy, rzemieślnicy, wojsko, a w stolicy sam król. Do dnia dzisiejszego przetrwał zwyczaj zrywania gałązek brzozy z czterech ołtarzy podczas procesji. Ludzie wierzą, że ich domowi przyniosą one szczęście, zdrowie i ochronią przed złem. Ludzie zakopywali brzozowe gałązki razem z czterema karteczkami z czterech Ewangelii w czterech krańcach pola, po to, aby chronić się przed gradem i burzą. Gałązki brzozy wkładano także w okolice drzwi, okien, obory, stajnie, aby ochronić mieszkańców i ich dobytek przed złem. Jedną z nieodłącznych tradycji związanych z Bożym Ciałem są wianuszki z kwiatów i ziół.
Dawniej ksiądz poświęcał je w kościele podczas Bożego Ciała i zostawały tam one na całą oktawę, czyli na 8 dni. Dopiero po 8 dniach wierni zabierali je do domu, aby przynosiły temu domowi szczęście, chroniły od chorób i zła. Do wicia wianków używano wybranych roślin oraz ziół, które miały znaczenie ochronne. Były to m.in. bylica, tak zwane Boże Drzewko, macierzanka, rozmaryn, niezapominajki oraz rumianki. Parafia Świętego Michała jest żywą, aktywną wspólnotą. Kościół jest wypełniony wiernymi nie tylko od święta i stanowi dla nich oparcie w tych trudnych czasach. Święto Bożego Ciała jest nierozerwalnie związane z naszą tradycją i obchodzone od setek lat. A jakie tradycje związane z tym świętem znacie Wy? Dajcie nam znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.